Widzowie, sprawdźmy, czy zdążycie zostawić łapkę w górę, zanim dziadzio wskoczy do studni. trzy, dwa, jeden, klikajcie teraz!
O, dobra, skaczę.
I chłop, uwaga!
O, jestem. O, o.
O, wleciał do studni, tam gdzie jego miejsce. Nie no, żartuję sobie.
O, jestem, o.
Widzowie, w dzisiejszym odcinku razem z dziadkiem trafiliśmy na świat, w którym istnieje lalka Chucky. Zapewne o niej słyszeli, zapewne o niej słyszeliście albo nie. Ja słyszałem tyle, że za dnia jest naprawdę bardzo dobrą lalką. Yy, tylko że jak nadejdzie już noc, to ona staje się najgorsza z najgorszych. Pokonuje wszystko, co stanie jej na drodze.
Ja się boję trochę już.
Dziadku, przecież ty już swoje przeżyłeś.
No ale się boję, no.
Słyszałeś... No, a słyszałeś kiedyś o niej, czy nie? Możesz...
No właśnie ci powiem, że z moich z opowieści, które słyszałem, no to niestety słyszałem, no inaczej się tego nazwać nie da, niestety.
A co? Możesz jeszcze coś więcej zdradzić?
Yy, to yy, poczekaj, wiesz, z czego co pamiętam, bo ja to już, wiesz, troszeczkę stare lata mam i zapominam.
No.
Wiem na pewno tyle, że no, jak jest dzień, no to jest w miarę miła.
No tak, to, to, to mówiłem, to wiem, wiem.
Ona się podobno umie teleportować i ma bardzo, bardzo dużo życia, także troszeczkę, no tak, no nie wiem, no.
Co ty gadasz? O ja. Dobra, widzowie, oglądajcie ten filmik koniecznie do samego końca. My z dziadkiem musimy się do tego odpowiednio przygotować.
Dokładnie.
Jakieś pułapki porubuj, porobimy, zbudujemy nasze domy własne. Jesteśmy na Game Modzie Creative, zobaczcie sobie. Ej, dziadek, ja cię na chwilę poproszę tutaj.
No.
Widzowie, pokażę wam jedną pułapkę, którą mam w planach zrobić. Dobra, potrzebuję teraz zrobić piasek, dobra, coś takiego. Zabieram sobie sześćdziesiąt cztery sztuki tu. Dziadek, wytestujemy, dobra? To nie będzie...
Dobra, ja, ja mogę testować, ja mogę testować, a mi się nic nie stanie, prawda?
O, okej. Nie, nic ci się nie stanie, wszystko będzie dobrze.
Dobra, dobra, całe szczęście.
Kaktus, okej, dobra, tak, nic, nie, nie, na pewno. A czekaj, zanim jeszcze to zrobimy, to widzowie, subskrybujcie też mój kanał.
No.
Tu jest czerwony przycisk do subskrypcji, musi być on szary, wtedy będziecie na bieżąco z każdym nowym filmem. Wbijamy sto trzydzieści dwa tysiące subów sami, zobaczcie, jak już malutko brakuje. Na ekranie jeszcze wam wyświetlam ostatnią obserwującą osobę z Instagrama. Jeżeli chcecie się tu pojawić, wystarczy tylko, że wbijecie, zaobserwujecie, link jest w opisie. Dobra, dziadku, podejdźmy tutaj z powrotem i wiesz co, ja be...
Dobra.
Ej, czekaj, czemu nie idzie? Dziadek, ark...
Bo nie można przy krawędzi stawiać, wiesz, to byś musiał tylko stawiać tutaj na środku.
A, dobra, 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 to czekaj, okej, to te, teraz, teraz. I dziadku, wiesz co, będę potrzebował, żebyś...
O, teraz będzie.
Ej, czekaj, o, bo to nie, obok siebie też nie idzie.
Tak, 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 dokładnie. To musisz tak zrobić.
Dobra, cyk. Pokaż, dziadek. A, no to ja już, dobra, ja to nie ogarniam.
O, tak, no, tak trzeba zrobić.
Dziadek już swoje przegrał, przeżył, to wie. Dziadku, ja by cię proszę, żebyś pisał sobie Game Mode Survival teraz, dobra?
No.
Na chwilę, dziadek.
Dobra, to gamę modę, y, to poczekaj, to dobra, to już to robię.
Tak, Game Mode Survival i to dziadek będziesz miał masaż, czaisz? Ty, ty będziesz miał tylko kaktu, kaktu, kaktusy bolą, nie?
Masażyk, ej, ja lubię masażyki, dobra.
I to Chucky też zaboli prawdopodobnie, ale ciebie to będzie łasko, znaczy to będziesz miał masaż.
No. I co ja mam zrobić teraz?
Musisz wskoczyć na jakiegoś kaktusa, widzowie, zobaczycie, co się stanie z Chucky. No, no dawaj dziadek, no i postań sobie trochę.
No dobra, o, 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 ała, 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 ej, ty ja zaraz ten, nie, ja muszę stąd wyjść.
O. Dob, dob, dobra, dzia-, dobra, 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 dziadku, to zejdź.
Nie, czekaj, ja zablokowałem się, o, dobra, jestem. Ale dobra pułapka.
A no, po, myślałem, że to ma masaż będzie dla ciebie, ale jednak nie.
Co ty jesteś, kozak totalny.
Okej.
Ej, wiesz co, ja też mam pomysł na taką podobną pułapkę, ale ci potem ją pokażę dopiero, dobra?
A to możesz teraz nawet, dawaj, jak pułapki to od razu.
Teraz? To słuchaj, to wiesz co, ja y, tylko włączę sobie gamę modę kreatywa.
Jasne.
Ty masz, ty dałeś mi naprawdę bardzo dobry pomysł, tylko wiesz co ja bym zrobił?
Jasne, dawaj. Ja...
Ja bym zrobił identycznie jak ty, tylko problem jest taki, że ona będzie wpadała do dziury, a tam będą te kaktusy.
No.
Zobacz, ja to zrobię coś takiego, że tutaj zobacz, tutaj masz normalnie, y, stawiasz to, dookoła niszczysz, żeby tutaj można było postawić kaktusy i dajesz teraz kaktusy, nie?
A, no pokaż. Coś takiego, jasne. No dobra, dziadek to ogarnia. Dobra.
To poczekaj, masz kaktusy.
Pokaż. Ale to wokół będziesz sobie dawał, czy jak? A, coś takiego.
Tak, tak. I ona może przyjść, przyjść, nie?
Dobra.
I wpada i wtedy nie możesz stąd wiedzieć, o co chodzi.
Jasne, rozumiem. Dziadek, to my tą pułapkę przeniesiemy na tamtą stronę, bo tam będziemy mniej więcej budować. Zobaczcie, widzowie, tam jest las, którego...
Dobra, dobra, to ją zniszczyć, tak?
Tak, tak, tam jest las, którego ona prawdopodobnie się ujawni. Tu musimy wybudować swoje, nasze tajne bazy, takie najlepsze, dać wszystko, co możemy. Dziadek, a weź jeszcze tutaj stań na chwilę, zobacz, to też, to też będzie naprawdę coś fajnego.
Oj. No, dobra, dobra.
To wpisujemy sobie, widzowie, tutaj krzesiwa, dobra.
Dać sobie survivala, czy, czy...
Survival. Tak, tak, dziadek, teraz sobie polatasz trochę, dobra?
Dobra.
Na tak, na trampolinę.
I to jak Adam Małysz będę, dawaj, chodź tu.
Ja, jasne, wszystko będzie dobrze. Uwaga, cyk, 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 do, do, dobra, widzowie.
Oj. Zanarnie! Uuu! Ała.
O, o, o.
Ej, no.
<laughs> No to poleciał.
I co, nie poleciałem, okłamałeś mnie.
No, no przepraszam, dziadku, dobra, zostawmy tą dziurę, niech tutaj będzie może. O, mam pomysł, dziadek, wylejemy tutaj lawę i Chucky, jak ona przyjdzie, to się w to, no, pierniczy i będzie sobie, wiecie, dawaj, dawaj, jak najwięcej tej lawy i od razu, widzowie, przechodzimy po tym yy, do tego, do budowania naszych najlepszych baz.
I kozacko, dobra. Dobra, ja też wylewam. O!
Musimy się uzbroić, mieć mikstury, jakieś złote jabłka, jab jabłuszka, yy, wszystko co najlepsze po prostu. Dobra, wiesz co, dziadek, ja może nawet swojego konia sobie zrespię tutaj, najlepszego diamentowego, żeby jak, bo jak się wystraszy jej, to od razu wyjdę z domu i będę spierdzielał na tym koniu i ciebie zostawię.
Koksy trzeba mieć. Dobra.
Co ty na to?
W ogóle ja jestem ciekawy, czy taka laleczka Chucky się czegośkolwiek boi mnie, bo ona jest, skoro jest taka straszna.
Ej, właśnie, no to też jest w sumie dobre, dobra myśl.
Ty to może widzowie będą miały jakieś propozycje i będą pisali.
Tak, widzowie, piszcie dużo w komentarzu, komentarze, czego lalka Chucky może się bać i zobaczymy w sumie, nie? Ej, słoneczko jest w tamtym miejscu, jak tylko nadejdzie noc, no to będzie przeklapane.
O nie, mamy już południe.
Dobra, dziadek, decydujemy teraz, z czego budujemy nasze bazy. Ja myślę, że obsydian chcę.
Yy, ja buduję bedrocka, mogę?
Bedrocka, skała macierzysta, jasno, dziadku, możesz robić.
Dobra, buduję bedrocka.
Moja baza będzie, widzowie, mniej więcej gdzieś w tym miejscu.
Oj.
Pamiętaj, dziadku, że to musi być baza ochronna.
Ja będę twoim sąsiadem.
O, jasne, dobra. A jeszcze zobacz, dziadek, mamy kolejnych sąsiadów, villagerów. O, o.
Tak, a ty villager... O, to może będziemy z nimi jakoś handlować w przyszłości.
No. No, zobaczymy, ale dziadek, wiesz co, mi się wydaje, że oni to chyba nawet nie zdają sobie sprawy, co tu się święci, co się stanie za nocy.
Też mi się wydaje, oni są nieświadomi.
Nie, nie są świadomi, na jakim świecie oni żyją, kto...
Musimy ich uratować normalnie, no.
Jasne, damy radę jakoś. Dobra, widzowie, musimy sobie wybudować. O, chłop, dziad, jak, jaką bazę. Dziadek, tu będziesz miał nierówno trochę, ty wiesz o tym?
Co?
Ale w sumie ty jesteś murarz, tynkarz, akro... a, tynkarz akrobata zwyk...
Ja dam radę, ja jestem akrobata, no no.
Tak, tak, to ty sobie poradzisz tutaj, wybudujesz na spokojnie. Widzowie, jeżeli właśnie cokolwiek więcej wiecie na temat laleczki Chucky, co powi- na co powinniśmy uważać, co jeszcze potrafi... O, chłop, jak ładnie, jak taki zamek normalnie. Na co powinniśmy uważać, co warto mieć, może jest coś, co ją odstrasza, coś, dzięki czemu będziemy w stanie ją pokonać, nie wiem, zobaczymy.
No bo ja robię zamczysko.
Koniecznie oglądajcie filmik do samego końca. Laleczka Chucky, a słońce jest w tamtym miejscu. Zaraz będzie nadchodziła noc i wtedy, no, będzie już lipa. Ej, dziadek, żebyś tylko nie usnął, pamiętaj, nie?
Tak?
Bo nie możesz usnąć.
Nie, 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 ja spokojnie, ja specjalnie sobie dzisiaj spałem do piętnastej, żeby wiesz, wiadomo, nie?
A, o, o, dobra, no to to mi się podoba. Dziadek spał bardzo długo.
Ja przygotowany.
No, rozumiem, o co chodzi, jasne. I widzowie, patrzcie, żeby być jeszcze bardziej ochronnym, to wpiszemy sobie coś takiego jak kraty. O, uwaga, uwaga, dawno tego nie robiłem. Musiałem uciszyć swój komputer. On chyba zaczyna dawać pierwsze znaki, że laleczka Chucky jest gdzieś tutaj nadchodzi.
Dobra, cyk, cyk.
Patrzcie widzowie, daję sobie kraty i będę mógł patrzeć. Dziadek, ty też sobie możesz tak coś takiego zrobić.
Tak, to właśnie dlatego biorę sobie kratę, biorę, biorę, biorę.
A, dobra, jasne, no to ja to buduję jak najwięcej i już musimy się też przy okazji, jak buduję, trzeba się widzowie rozglądać, czy ona gdzieś tutaj nas, załóżmy, nie podgląda, nie patrzy i się śmieje z tego, co my robimy.
Bo nie.
To by było najgorsze z, z najgorszych, co by mogło być. Ej, patrz dziadek, tutaj obok nas takie domki villagerów, a tutaj takie ochronne domki, no.
Takie kozackie, no dokładnie, no to widzisz.
Tak, tak, tak. Noob versus pro, o, dokładnie, tak, tak, to wydaje mi się, że tak to można nazwać.
O, no tak, tak to trochę jest, no.
Yy, dobra, to ja będę miał gdzieś takie wejście, chcę mieć dosyć wy... Dziadek, najlepiej jakbyś, wiesz co, miał jeszcze wejście do góry, w sensie, żebyś miał z góry, mógł sobie z góry na to patrzeć wszystko, rozumiesz, o co chodzi?
No. E, taką wieżę obserwacyjną może, tak?
Tak, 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 my tam wtedy wejdziemy, dobra, budujemy, budujemy, zaraz moja baza będzie prawie, że skończona.
No to ja se zaraz to ogarnę.
Dobra, widzowie, to widzimy się po prostu za jakiś czas, jak już zbudujemy i no zobaczymy, co dalej będzie się działo, dlatego obserwujcie filmik dalej, wy widzicie po prostu to za sekundę. Dobra, widzowie, jesteśmy z powrotem. Jak widzicie, słoneczko jest już w tamtym miejscu. Yy, rozbudowaliśmy sobie troszkę nasze bazy. Ja w skrzyneczce mam coś takiego, zobaczcie, same najlepsze itemy. I zaraz w sumie pokażę coś dziadkowi, bo mam pewien pomysł. Yy, w ogóle tutaj mam taką wieżę, taki punkt obserwacyjny. Będziemy sobie, patrzcie, mogę sobie wejść do góry i patrzeć, czy ta laleczka Chucky przypadkiem... Aj, spadłem jeszcze, dobra, szybko do góry i patrzeć, czy ta laleczka Chucky gdzieś tutaj nas nie obserwuje. Zobaczmy, jak to wygląda u dziadka. Ej, on sobie porozlewał wszędzie lawę. Ja właśnie, ja też to chciałem zrobić i zapomniałem. Dobra, to zrobię gdzieś to w tym momencie. Halo, dziadku, jak ci idzie tutaj?
Halo, halo, gdzie, gdzie, o siema, siema.
O, pa patrzcie, widzowie.
No wiesz co, no troszeczkę zbudowałem, żeby, bo się boję, nie?
U ładnie, no.
Ale no wiesz.
Okej. Co to jest, dziadek? Wyrzutnia rakiet jakieś nawet?
E, tak, zrobiłem wyrzutnię T N T w razie czego.
Co? Ja nie wierzę, patrzcie, chłop, co tu porobił. Wyrzutnia T N T. Ej, dobra, to wydaje mi się, że jesteśmy naprawdę dobrze przygotowani. Ja potrzebuję lawę teraz i powylewam gdzieś tutaj.
Dokładnie. Pomóc ci?
No, możesz powyle- pomóc mi. Musimy powylewać lawę wokół mojej bazy, żeby ona sobie nie myślała, że moja baza jakaś, nie wiem, będzie łatwiejsza, gorsza czy coś.
Dobra. Dokładnie, dokładnie.
Dobra, to dawaj, dziadek, rozlewamy jak najwięcej.
Pamiętaj, wszyscy za...
Jech. Co?
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, pamiętaj.
O, dokładnie, to jest ba bardzo mądre powiedzenie, panie dziadku. Ej, nie, tylko nie tutaj, dziadek, bo to moja baza, czej, tu trzeba, musi być wejście jakieś, uważaj, nie?
To. A, przepraszam, przepraszam.
No, by, bez przesady. O, ej, co jest?
Ty, co się stało?
Czemu? O, o, słońce idzie coraz to niżej, zniknęło!
Ej, ulewa! O nie, to zaraz się stanie chyba.
Ulewa, dobra, dziadku, co robić, co robić, widzowie, skupmy się.
No, rzecz, no nie.
Dobra, T N T uszykuję może już, co? D- dajmy sobie do rączki, widzowie, jak pójdzie, jak pójdziemy w...
Dawaj, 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 ja idę do, po swojej temy.
Ta, nie wiem, mam też mleko. Dziadek, chodź na chwilę, ja mam pomysł. Mam, szybko, szybko.
No, idę, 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 no.
W ogóle zobacz, dziadek, ja byłem w lesie wcześniej i znalazłem taką książkę.
To jest!
Czekaj, zobacz to. Zna... Czekaj, co się stało? Czy jest ta pogoda z powrotem, czy co jest?
Poczekaj, coś...
Taką książkę?
Ty, wypogodziło się.
Chyba tak, ładnie.
Zaraz noc jest, będzie...
Dobra.
Chucky nie lubi jak...
No, jak jest noc. Dziadek, a tam jest książka. Z- zobacz sobie, co tam jest napisane.
O nie!
No. Co? Co jest?
O nie, nie!
Co jest?
Dobra, co się dzieje? Nie, nie, niedobrze.
Dziadek! Wybuchy jakieś były. To ty to robiłeś? T N T wysadziłeś?
Nie, nie, ja przeczytaj tą książkę sobie.
To, to nie twoja wyrzutnia rakiet? Znaczy, i dziadek, ja wiem, co tam jest napisane, widzom jeszcze pokażę. Chucky nie lubi, jak ktoś nie ma wszystkich zębów.
No, no.
No, dziadek.
Trzeba mi szczękę ogarnąć jakąś na szybkości, poczekaj.
Y, czekaj, stój dziadek, nie ruszaj się, musimy dużo po...
No, to ja się ukryję.
napić się. To jest mikstura z gumi jagód. Musimy pić jak najwięcej tego.
Dobra, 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 dobra.
O, dobra, czuję się lepiej.
Uff, ty zaraz noc się dzieje, zobacz.
Tak, i czekaj, kto robił te wybuchy? Dziadek, o, znowu strzeliło, czekaj, idę tam zobaczyć, chodź razem ze mną.
O, słyszałem! Tam, tam jesteś. Ja też idę, idę, idę z tobą, idę z tobą.
Zobaczymy, czy ona jest gdzieś w tym miejscu teraz, czy o co tutaj chodzi?
Czekaj, bo tutaj we wiosce jak...
Czy to villagerowie zrobili?
Wiosce?
Ej, patrzcie, pod do...
Gdzie oni są?
O, o.
O, villagerowie. Co?
Deszcz znowu? Co jest grane? Patrz na to.
Ktoś wysadził domek villagerowi.
Ta, domek, zaczął padać deszcz, jest strasznie ciemno, o nie.
Jakieś ciemno. O nie, to się robi niefajnie już.
Czuję się najgorzej jak tylko mogę. Nie wiem, dobra dziadek, ja skoro jest noc i tak dalej. Cześć, zobaczymy, może jeszcze u pana Kowala coś tu jest fajnego.
No.
A nie ma nic ciekawego nawet. Dobra, to wpisujemy zaraz sobie survival.
Dobra.
Masz, dziadek, zbrójkę, żeby się ubrać, czy nie?
E, tak, mam, to jedę do swojej, do swojej bazuni idę sobie.
Okej, jasne, to widzowie patrzcie, ja teraz odkładam to, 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 zabieram całą swoją zbroję, yy, ubieram się ekwipunek tutaj, już wyglądam tak, jestem no teraz przygotowany zdecydowanie lepiej, zobaczcie sobie sami.
O kurczaki. Opa.
Zabieram sobie jeszcze mieczyk, zabieram sobie dwa staki złotych jabłek, łuk, zobaczcie jakie mam enchanty, ostrość pięć, zaklęty ogień dwa, niezniszczalność trzy, na, na łuku mam moc yy, trzy, nieskończoność, płomień jeden, to są najlepsze enchanty, o których mogę sobie... O, dziadek już idzie tutaj do mnie, uszykowany, no dawaj, uwaga, uważaj sobie, wiesz co, ja wezmę sobie wiadro mleka, yy, wiadro wodą, ta, możesz wziąć, no, możesz ta Chucky się będzie czegoś bała, nie wiem.
Jestem, idę do ciebie. Się potwory pojawiają powoli. E, mogę też jedno wziąć mleka? Dziękuję. I...
T N T jeszcze, dziadek, pozabieraj sobie tutaj, ja mam krzesiwo, zęb, ale no jak zębów, tylko ty nie masz zębów, dziadek, no.
Ty! A może ona się zębów boi? No nie wiem, a to dlatego się mnie nie będzie bała, no nie wiem.
A, no nie, tu jest dziadek jakaś mikstura jeszcze. Dobra, dziadek, to jest ten moment. Weź proszę cię, żebyś włączył survival. Teraz nie można oszukiwać ani nic.
Dobra, dobra, uwaga, gamę modę.
Musimy iść i zobaczymy, no, gamę modę sur...
Już mam, już mam, już mam.
Mi, jeszcze mi daj, mi też musisz dać, dziadek, dawaj, dawaj.
Dobrze, już ci daję, już ci daję.
Jak najszybciej. I wiesz co, ja wypiję sobie, zanim wyjdziemy stąd, zjem złote jabłko. Chcę to zrobić milion procent. No i co, zaraz idziemy na laleczkę Chucky tam do lasu, zobaczymy, czy się pojawi mikstura regeneracji. Wypiję sobie ją też. Dziadek, gulnij sobie, co tam będziesz, nie? Trzeba coś wypić, nie ma co.
Okej, okej.
Mikstura widzenia w ciemności, leczenia.
Już masz game moda? Już masz survivala?
Tak, mam surviva, mam, mam, mam.
Całe szczęście, dobra.
Okej, jeszcze coś tu jest. Siły. O, wypiję sobie jeszcze siłę razem z tobą, dziadku. O, dobra, jesteśmy przygotowani.
Dawaj, dawaj, dawaj! O, mam, dobra.
Nie mam pojęcia, czy to wystarczy.
Szybko.
Dobra, widzowie, to jest ostatni moment, żebyście zostawili łapeczkę w górę, kto jeszcze tego nie zrobił. Klikajcie za trzy, dwa, jeden, ja se podskoczyłem. O, a wy zostawcie łapkę. I co, dziadek, idziemy, nie?
Ja też. Idziemy, dobra, dobra.
Zobaczymy, co ma być, to będzie. O nie, pierwszy zombiak już. Ej, dziadek, problem jest tylko taki.
Dawaj go, dawaj go! A!
Masz strzały może? Bo ja nie mam.
Mam jedno.
A je... Czekaj, bo tu jest chyba nieskończoność, nie? To jedna strzała wystarczy.
Tak!
Dobra, to mamy najlepszy łuk, jaki jest tylko możliwy.
Dobra, kozacko.
Ej, ucz... dobra.
Tu.
Co jest grane? Enderman Kri...
Co?
Fajczy się tam wszystko!
Co się stało?
Co jest? O nie, widzowie!
I zaraz spali się cała wioska, ta zima.
Enderman tu idzie do nas, dziadek, dawaj go!
Dawaj, uciekam!
Pokonajmy Endermana na początku, bo nam nie da spokoju.
Dawaj, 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 dawaj.
Cześć, teleportnął się gdzieś, deszcz, co tu się dzieje?
Chodź do tego lasu, chodź do tego lasu. O! O, coś, ale...
Idziemy zobaczyć.
Dawaj tego...
Krypcio jeszcze, o masz!
Creeper! Dobra, o dobra, to się na hita.
Pokonałem go na hita, całe szczęście, piąty poziom.
Całe szczęście, dobra.
Ej, coś tu się świeci, czekaj, świeci się coś.
Co tam jest?
Uwaga, dziadku, spokojnie teraz.
Yy, tu są jakieś pajęczyny.
Laleczka chucky. To my jesteśmy, ja i dziadek, dziadek i ja jesteśmy dobrzy.
Halo?
Co to jest w ogóle? Fajcie się coś. Patrzcie na to, widzowie.
Czekaj.
O nie. Dobra, dziadek, zob- zobaczysz, co będzie w tej skrzynce, bo ja aż się cykam.
O, to jest jakaś skrzynka.
Cześć, zniszczyłem tą pajeczynę.
Dobra, to poczekaj, ja tam, ja tam zejdę, dobra?
Ja... O, o!
O!
O, o!
Spadłem.
Dziadek! Jest!
Co? A ja utknąłem w dziurze!
Lalka Chucky! Goń!
Utknąłem w dziurze!
Goni tam kogoś! Szybko, wy, wyłaź, wyłaź, wyłaź! Musimy, musimy zobaczyć.
Nie, czekaj, biorę co to jest, biorę co stąd jest.
Jest w tamtym miejscu! Ona chodzi! Dawaj szybko!
Uciekam, dawaj, uciekaj, oj, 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 zaklinowałem się.
Pojawiła się, pojawiła! Dawaj, musisz wyjść, dziadek, szybko, no! Dawaj!
Przepraszam, przepraszam wszystkich, dobra.
Nie przedłużaj, rzecz, dawaj szybko, jeszcze tutaj do góry. O, jest, udało ci się, dawaj.
Dobra, dobra, dobra. Ty.
Ona zaczęła gonić tutaj, widziałem ją.
Gdzie?
Dawaj, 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 zobaczymy.
Widziałeś ją? Ja jej nie... Jest! Widzę ją! Tam jest!
Gdzie?
O nie, o nie, ona tam jest po...
Pokaż, w jakim miejscu? Mów mi.
Za nami jest, za nami, aureoks, za nami.
Za nami? Gdzie? Po, pokaż.
Tak, tak, tam jest gdzieś tam.
O, o, laleczka Chucky, patrzcie go. Co ona trzyma w rące?
Czekaj. Jest!
Jak zasuwa!
Biegnie, biegnie, biegnie!
Dziadek, zwiewaj, dawaj do naszej bazy, szybko, szybko.
Biegnie! Ona mnie goni!
No, y, złote jabłuszko, muszę zjeść.
Jem ze koksa, jem ze koksa.
Ech, widzowie, ona jest gdzieś w tamtym miejscu, cały czas pada deszcz, jak ja nienawidzę deszczu.
Jeju. Ona się mnie nie boi.
Jak to wszystko strasznie wygląda. Dobra, czekaj, podejdźmy jeszcze raz do niej, zobaczymy.
Dobra, uważaj na nią tylko.
Widzowie, ona atakuje wszystko, co stanie jej na drodze. Gdzie jest? O, jest w tamtym miejscu. Czekaj, co, on, co ona robi przy...
Tak, widzisz ją? Tak jest tam.
Co ona robi przy... Dobra, dziadek, strzelają z łuku, zobaczymy. Uwaga, raz, dwa, trzy, poszło!
Nie, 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 nie! On się...
Oj, o, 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 o.
Co? Ona jest nieśmiertelna?
Co jest? To nic jej nie robi!
Nie, nie, uciekaj, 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 szybko, szybko, szybko!
Dziadek, zwiewamy stąd, zaczyna, goni nas.
Szybko, uciekaj, uciekaj!
O, czekaj.
Biegnij, biegnij, biegnij.
Stanęła, stanęła, spokojnie, spokojnie, dziadku.
Ty, może ona się boi? Nie wiem czego.
Yy, czekaj, zobaczmy. Goni kogoś, patrzcie na to.
No tam jest!
O, jaką ma twarz, jakie ma plamy, jakieś dziwne. Siema, to znaczy cześć, laleczko Chucky.
O, ona ma nóż jakiś w ręce!
Ja jestem dobrym Auroxem. Ona ma twarz nawet na tym.
Dzień dobry.
Nie atakuje nas. O, ład, zostaw mnie!
U, dostałeś!
Ole mi pioruny jeszcze! Dziadek, co?
Dawaj, dawaj, uciekaj, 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 uciekaj szybko!
Nie, nie, nie. Ojejku.
Ty, ona nie chce wyjść z tego lasu, ona nie chce wyjść z tego lasu.
Straszna lalka Chucky. Dziadek, co robimy? Próbuję... Pioruny, ojejku. Dawaj, dziadek, spróbujemy jakąś ją doprowadzić do naszej pułapki, co? Kaktusy, albo... Dziadek, a...
Ale kaktusów muszę zrobić, ja, ja nie mam tej pułapki.
Dziadek... A, dobra, no to nie, to nieważne. Dziadek, a zagadasz do niej jakoś? Nie wiem. Spróbuj...
Ale gdzie ona będzie tylko?
No gdzieś w tym miejscu, wydaje mi się.
Ty, ona zniknęła chyba.
Ej, laleczko Chucky, gdzie jesteś?
Ona zniknęła.
Nie, to jest niemożliwe. Na pewno gdzieś sobie przeszła, kogoś zaatakowała, czy co? O, o, czekajcie, widzowie.
Ty, ty,
Musimy się za... Co, widzisz ją? Dziadek, czy co?
ty, czekaj.
Ja i na razie...
To słyszałem.
Co, co słyszałeś?
To słyszałem, nie wiem, jakiś dziwny odgłos taki jak właśnie jak od laleczki Chucky, ale nigdzie jej tu nie widzę.
O, ja nie wierzę, dobra.
Ona gdzieś tu musi być.
Trzeba uważać i to koniecznie. Biedne owieczki, one nie wiedzą, na co się tu szykują. Dziadku, rozglądaj się uważnie.
Ona potrafi się teleportować.
Dobra, dobra, dobra.
Nie wiem, czy jest niewidzialna. O, tu mam jakąś skrytkę, widzowie, znalazłem. Dziadek, jak ją od razu gdzieś zauważysz, to mi mów po prostu.
Okej, dobrze.
Nie wiem, spróbujemy przygadać, zagadać z nią, żeby była po...
Ty!
Co? Co jest? Widzisz?
Ja widziałem, coś mi mignęło, jestem koło tej skrzyni, pamiętasz, co tam znaleźliśmy ją?
Idę, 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 wracam szybko do siebie.
Biegnij.
Pokaż, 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 gdzie?
Ona gdzieś tutaj była, mignęło mi normalnie takie, wiesz.
Z- zombiak! Idź mi, zombiaku, nie potrzebuję cię teraz w naszym składzie.
Pojawiła się i zniknęła.
Pokaż.
Ona się faktycznie teleportuje chyba, wiesz?
Gdzie jest? Pokaż, dziad, dziadek, dziadek, dziadek.
Ona była, w tamtym miejscu była.
Laleczka Chucky.
Tam była.
Gdzie? Nie widzę cię w ogóle, ja nie wiem, gdzie ty jesteś. O, creep, creeper do mnie idzie.
Tutaj za tobą jestem.
Była tu gdzie ja, czy nie? Czy gdzieś indziej?
Nie, nie, ona była... Czekaj.
Czekaj, nie widzę. Jakiś odgłos, dobra, to od creepera. Czek, odejdę sobie kawałek jeszcze, roże, rozejrzę się za nią, bo z tego wszystkiego dostałem trzy kawki, yy, nie mogę się wysłowić i wiele, wiele więcej.
Słyszałem coś. Dobra.
Dobra, czekajcie. Halo, lalka Chucky.
Laleczka Chucky, ona, ja czuję, ja widzisz ją?
Ta. Jest! Widzę ją! Goni cię, dziadek chyba! Uważaj, jest tutaj! Dobra, y, spróbuję do niej zagadać.
To.
Cześć, laleczko! To ja jestem...
Ja zagadam.
A... Co? Pokonała panią! O, co jest? Jaki odgłos? Nie, zwiewam!
Spokojnie.
Nie chcę mieć nic.
Laleczko, laleczko.
Dziadek... Cho... Dziadek nie, zostaw ją, dziadek nie. O, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Ła!
Zombiak jeszcze! Na stare lata nie ma co! Z zostaw!
Dawaj, dawaj, lecimy.
Dobra, widzowie, yy, to będzie... Co jest grane? A to ty strzeliłeś.
To ja, to ja do pająka.
Ona jest w tamtym lesie gdzieś. Dziadek, chodź się schowamy, wejdziemy tutaj. Musimy naradę jeszcze zrobić w naszym podziemnym tym.
Dobra, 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 trzeba zrobić naradę.
Podziemne przejście. Zobaczcie sobie, widzowie, właśnie nie pamiętam, czy wam to pokazałem.
Ej.
Co? Gdzie jesteś? Co się stało?
Ej.
Co jest?
To, zamurowałem y, z wejścia, żeby nikt nie wszedł.
A, dobra, to dawaj, ja przyjdę do ciebie do bazy tutaj.
Dawaj, dobra, ja też idę.
O!
Zostaję na przejście.
A, tu jest. No to czekaj, idę do ciebie na dół. Musimy się...
O, jestem!
No to dawaj na dół. Musimy się koniecznie zastanowić, yy, co na nią przygotować w następnym filmie, co zrobić dalej.
No. Dokładnie.
Widzowie, piszcie komentarze, dużo komentarzy, będę wam przypinał serduszka. Yy, no i tyle w sumie. Wpadajcie na kanał Dziadka, link macie w opisie, subskrybujcie jego kanał. Mało mu brakuje do trzydziestu subu, trzydziestu tysięcy, więc jak możecie, bijcie, zostawcie mu suba, a ja już się z wami będę żegnał.
Dokładnie.
Zobaczcie poprzedni odcinek, wbijajcie na mój dodatkowy kanał, tam też jest odcinek, dzisiaj się pojawił. Trzymajcie się, na razie, widzowie.